Zacznijmy przykładową rozgrywkę trzech graczy: czerwony, niebieski oraz żółty. Na początku gracze wybierają dowolne pole miejscowości, z którego rozpoczną rozgrywkę. Wszyscy gracze ustawili się w pobliżu rynku. Każdy dostaje na start po dwie losowe karty na ręce. Odsłaniamy pierwszą kartę wydarzenia. Lato w mieście. Na polach rynku lub słupca. Odsłaniamy także pierwszą wiosenną kartę pogody. Wieje nudą. W tej turze nic się nie dzieje. Kolejkę rozpoczyna gracz czerwony. Postanawia zrezygnować z rzutu kostką i ruchu. W zamian pobiera jedną kartę. Kolejkę rozpoczyna gracz niebieski. Wyrzuca jeden na kostce, przechodzi na pole z żetonem turystycznym. Posiada kartę ekstra, która ma podwójną wartość wybranego zasobu. Wykorzystuje ją i zdobywa żeton turystyki kulturowej. Kolejka żółtego gracza. Wyrzuca dwa. Przemieszcza się na pole basen. Oddaje odpowiednią kartę i zabiera żeton turystyczny z planszy. Tura druga. Odkrywamy nową kartę pogody. Trochę szczęścia. Kto posiada najmniej kart na ręce, pobiera dwie. Gracz niebieski i żółty mają po jednej karcie. Pobierają dwie dodatkowe. Każdy gracz dostaje także po jednej karcie na rozpoczęcie nowej tury. Zaczyna gracz czerwony. Stoi na polu miejscowości. Oddaje odpowiednie karty i kupuje ubranie. Rzuca kostką i przesuwa pionek o pięć pól. Kolejkę zaczyna gracz niebieski. Wyrzuca trzy. Jest na polu rynek, posiada odpowiednie karty, aby zaliczyć wydarzenie. Oddaje karty i żeton turystyczny. Pobiera żeton zwycięstwa. Wydarzenie zamknięte. Karta ląduje na spód stosu. Pozostały mu jeszcze dwa pola poruszania. Staje na polu żółtego gracza. Zagrywa kartę Spotkanie na szlaku i losuje kartę od żółtego gracza. Kolejkę zaczyna gracz żółty. Wyrzuca trzy. Oddaje karty i zabiera żeton z planszy. Tura trzecia. Nowa karta pogody.
Każdy rzuca kostką. Czerwony, niebieski, żółty. Gracz niebieski wyrzucił najmniej. Dwa. Opuszcza kolejkę. Ale zagrywa kartę nietykalny. Unika efektu karty pogodowej. Każdy dostaje kartę na rozpoczęcie nowej tury. Gracz czerwony rzuca kostką. Przesuwa się o jedno pole. Zagrywa kartę Przepływ energii. Rzuca kostką jeszcze raz. Idzie na pole z żetonem. Wykorzystuje kartę i zabiera żeton. Gracz niebieski rzuca kostką. Przemieszcza się o pięć pól. Gracz żółty rzuca kostką. Przesuwa się o trzy pola. Jest na polu miejscowości. Kupuje buty trekkingowe. Od teraz może podróżować po żółtych szlakach. Przesuwa się o kolejne dwa pola i zdobywa żeton turystyki aktywnej. Tura czwarta. Nowa karta pogody. Wesoła loteria. Każdy rzuca kostką. Wynik rzutu pobierasz tyle kart. Gracz czerwony dostaje trzy karty. Gracz niebieski dostaje dwie karty. Gracz żółty dostaje cztery karty. Oprócz tego każdy gracz dostaje po jednej karcie na rozpoczęcie tury. Zaczyna gracz czerwony. Odpoczywa. Rezygnuje z rzutu kostką i pobiera za to jedną kartę. Gracz niebieski rzuca kostką. Zdobywa żeton turystyki kulturowej. Zagrywa kartę Ktoś tu był. Przenosi się na pole, gdzie stoi gracz czerwony. Zagrywa kartę Goły i wesoły. Zabiera kartę ubranie czerwonemu graczowi. Gracz żółty wyrzuca pięć. Tura piąta. Każdy dostaje po jednej karcie. Gracz czerwony rzuca kostką. Wyrzucił cztery. Staje na polu miejscowości. Zagrywa kartę Piękny i gładki. Wybiera jedną kartę ze stosu kart odrzuconych. Kupuje pocztówkę. Zdobywa żeton zwycięstwa. Gracz niebieski rozpoczyna kolejkę. Również idzie na pole miejscowości. Dzięki karcie pogody kupuje prowiant za jedną kartę turystyki kulturowej. Gracz żółty rzuca kostką. Udaje się na pole z żetonem. Dzięki karcie pogody zabiera go za darmo. Zagrywa kartę byle do przodu. Za trzy karty kupuje dodatkowe trzy rzuty kostką. Zabiera kolejny żeton. Ostatni rzut kostką.
Koniec tury. Odsłaniamy nową kartę pogody. Jeżeli nie posiadasz ubrania, oddajesz połowę kart na ręce. Ubranie posiada tylko gracz niebieski. Czerwony i żółty oddają po jednej karcie. Każdy dostaje po jednej karcie na rozpoczęcie tury. Gracz czerwony rzuca kostką. Przesuwa się na pole z żetonem. Oddaje kartę i zabiera żeton. Gracz niebieski odpoczywa. Dostaje dodatkową kartę. Gracz żółty rzuca kostką. Udaje się na pole miejscowości. Sprzedaje buty trekkingowe, dostaje żetony i kartę. Gracz żółty zdobył komplet żetonów turystyki aktywnej. Otrzymuje żeton zwycięstwa. Koniec pory roku. Rozpoczyna się lato. Odkrywamy kartę z nowym wydarzeniem i nową kartę pogody. Każdy z graczy zdobył żeton zwycięstwa. Gra toczy się dalej.